No cześć, cześć, witajcie w kolejnym filmie na kanale. Yy, tak jak w poście jakiś czas temu mówiłem, że i pokazywałem wam właśnie ten zbiornik, że nabyłem właśnie z, yy, zbiorniczek sto dwadzieścia długości, pięćdziesiąt wysokości i czterdzieści głębokości ze wspornikami z szyby ośmiomilimetrowej. Yy, czarny silikon, takie dość budżetowe akwarium jest, yy, jeśli chodzi o wykonanie, takie najprostsze. Yy, używane kupiłem w ogóle za śmieszne pieniądze, bo wyobraźcie sobie, że nowe akwarium w tym momencie taka dwieście czterdzieści kosztuje w okolicach pięciuset złotych, czterystu pięćdziesięciu, nawet za sześćset widziałem. A ja to kupiłem za sto pięćdziesiąt złotych używane, co nie znaczy, że no, nie zwalnia mnie to, nie wiem, z roboty czy coś, bo wręcz przeciwnie. Yy, jak każde u mnie akwarium jest budżetowe, to będzie trzeba wyczyścić, bo jest, no nie jest tragicznie brudne, ale jest brudne. Yy, ma parę rysek, takich głębszych, ale myślę, że jakoś uda się to zamaskować. Mm, jeszcze mam taki, a dzisiaj będę je czyścił. Jest taki plan jeszcze, żeby je przekleić delikatnie i tutaj wzmocnienia poprawić. Yy, już silikon sobie szklarski akwarystyczny zamówiłem. Chcę przekleić to akwarium, znaczy przekleić, po prostu dodać swój silikon, bo akwarium trochę stało bodajże rok niezalane, także wolę chuchać na zimne, tym bardziej, że akwarium będzie w miejscu stulitrowego, które stoi w tym momencie. Za chwilę Wam pokażę, jak to wygląda. W miejsce setki wejdzie właśnie dwieście czterdzieści, co będzie też wymagało sporej ilości przeróbek. Sporej, no myślę, że trochę sporej. No bo nie jest to takie typowe miejsce i typowe akwarium, że stawiamy szafkę akwarium i tyle. Zresztą zaraz Wam pokażę, o co chodzi. I wracając, dodam tu swój silikon, też czarny, tutaj w te wzmocnienia chcę przekleić. I tutaj jeszcze gdzieś widzicie termometr jest, taki stary przyklejany. No i ten termometr też muszę wywalić. Muszę na, na igłę wyczyścić dzisiaj zbiornik. Aha, i jeszcze tylnią szybę będę malował farbą czarną akrylową. Zdecydowałem się na farbę. Pierwszy raz w sumie farbę będę stosował. Wcześniej miałem zawsze folię.
Czarną, tak. A teraz chciałem spróbować z farbą, bo widziałem, że tam parę osób używa, poleca i nie są to duże pieniądze, bo za zasadniczo przed chwilą wróciłem ze sklepu i kupiłem czterysta mililitrów puszkę za bodajże dwadzieścia sześć złotych. Półmat. Mm, także kurde, no to jest z taką prawie półlitrową puszką myślę, że bardzo dużo jesteśmy w stanie akwarii pomalować. Znaczy teł, czy jak to się odmienia. Nieważne, wiadomo o co chodzi. Yy, prawdopodobnie akwarium, tak jak stoi w tym momencie, będzie przód. Yy, bo tamta szyba z tyłu może widać na filmie, zaraz wam zbliżenie zrobię, że jest dość porysowana i ją sobie damy jako tylnią. Także tak z bliska patrząc, to, to jest gdzieś tam przednia szyba. Poprzedni właściciel miał ją jako tylną szybę. Tutaj będzie widać kilka takich rysek. Nie wiem, czy ja będę w stanie wam to pokazać. Tu gdzieś. No widać może troszkę. I w sumie takich kilka rysek tu jest. I właśnie najgorsze rysy są na tylnej szybie, czyli u poprzedniego właściciela to była przednia szyba. I tu widać takie naprawdę głębokie, o, wyostrzyło ładnie, masakryczne rysy, praktycznie po całej długości. Nie wiem, czy będziecie w stanie to zobaczyć. Tu jest ten termometr, który będzie trzeba wyrzucić. Yy, no silikony wyglądają w taki sposób. Nie jest to jakoś górnolotne akwarium. Będę chciał poprzeklejać wszystko. Znaczy dodać silikonu jeszcze na, na ten. Najpierw muszę zbiornik wyczyścić, tak jak mówiłem. czterdzieści na pięćdziesiąt na sto dwadzieścia, dwieście czterdzieści litrów brutto z szyby ośmiomilimetrowej. Yy, także teraz Wam pokazuję, o co chodzi z tym, gdzie będzie stało. Yy, siedemdziesiąt pięć na czterdzieści na trzydzieści pięć, tu jest mój filterek Sunsun. Dojdzie również drugi filtr, yy, Biomaster Thermo dwieście pięćdziesiąt albo trzysta pięćdziesiąt od Oase. Yy, I tutaj, yy, będzie trzeba przerobić regał, dlatego że trzeba po-, podnieść tą półkę o dwanaście centymetrów do góry, przesunąć ten palik w lewo, ten wyrzucić i wywiercić tam otwór na węże od drugiego filtra i dorobić jeszcze dwa takie wsporniki tutaj i tutaj.
No i wiadomo, styropian pod cały zbiornik, te pianki z tyłu trzeba wyrzucić. Jeszcze będzie trzeba podwiesić lampę. Lampa zostaje taka, jaka jest, bo nie planuję tutaj wymagających roślin. Głównie chciałem się tu na rybach skupić. Yy... Także tyle będzie chyba z kwestii technicznych. Że będzie na tyle w tym filmie. W kolejnym filmie myślę, że sobie je omówimy sprzętowo, technicznie, co tam będzie śmigać i ustawimy sobie, właśnie najpierw zlikwidujemy setkę, wam to pokażę, i zamontujemy sobie akwarium właśnie dwieście czterdzieści już na miejscu, jak ja to robię i jak to będzie wyglądało. Na koniec wrzucę wam może jeszcze troszkę z transportu, jak to wyglądało. I co? Trzecia część, założymy sobie akwarium i czwarta i piąta to będzie zarybienie i podsumowanie i na pewno kiedyś jeszcze jakiś film z tym baniaczkiem się yy, pojawi, ponieważ to jest trochę takie spełnienie marzeń, jakiś większy zbiornik. Yy, może nie jest jakiś duży, ale jest na tyle większy od moich wszystkich poprzednich zbiorników, że mogę trochę poszaleć w końcu. Mm, także co? Widzimy się w przyszłym odcinku i zobaczcie jeszcze, jak wyglądał transport i, i to by było na tyle. A, i jeszcze bym chciał serdecznie pozdrowić mojego kolegę Adama, który pomógł mi w transporcie tego zbiornika. No, chcę mu bardzo podziękować i go pozdrowić z tego miejsca. Także co? Pozdrawiam i, i do następnego. Trzymajcie się, cześć.